Hej, to Pannigs w kolejnym odcinku Zagrajmy GTA Vice City, jak znowu pięknie jeszcze. Dzisiaj wykonujemy misję tutaj. Tutaj musimy wykonać trochę misji dla ganku motocyklowego. Coś tutaj jest schowanego? Nie, nie ma, bo po co? Mi się nie opłaca. Bo jak widzicie, w ostatnim odcinku dokończyliśmy misję Kubańczyków, Haitańczyków i tak dalej. O, ale mięśnie. Ale cycuszki, ach. I co tutaj mogę mówić? No, zostało nam coraz mniej ikonek do wykonywania misji. Musimy teraz wykonać misję dla gangu motocyklisty, żeby tam byli ochroniarzami podczas koncertu Love Fista i tak dalej, i tak dalej, więc ruszajmy.
Where's Baker? I'm looking for Big Mitch Baker.
Who's looking?
Tommy Vercetti.
Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast.
Kent Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
Kid Paul? Shish. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Are you interested or not?
We only do favors for our own.
How do I join?
This ain't no country club, boy. Can you handle a bike?
Can you sit on a stool and drink?
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
Dobra, musimy wziąć Harley'a, na szczęście mamy je tutaj. I musimy zrobić wyścig, ale wiecie, w tym wyścigu nie możemy tutaj za bardzo ich uszkodzić, w ogóle nie możemy ich najlepiej uszkodzić, bo misja się zakończy. Musimy jechać sobie spokojnie. Nie możemy do nich strzelić, wiadomo, tak dalej. Bo misja nam się zakończy i będzie koniec. Wiem, że się powtórzyłem, ale nie mogłem się skupić, bo drapałem się po łóżku. Ja pierdzielę. Nienawidzę tego. Naprawdę tego nienawidzę. Jak kwestia jakiś ślizgu i tak dalej, jeszcze mnie uderzą i polecę. Zobaczymy, czy wykonam tą misję za pierwszym razem. W sumie nie przypominam sobie, żeby mi się to jakoś za pierwszym razem udało wykonać misję tą. Chociaż tutaj widać, przeciwnicy się wywracają, więc troszeczkę nam tutaj ułatwiają robotę. Dobra, jesteśmy na drugim miejscu. Teraz musimy tylko dogonić jeszcze pierwszego i będziemy szczęśliwi.
Patrzcie, kurde, trzeba dotknąć tego punkta.
You know, I chose those two myself.
I to mnie wkurza.
I'm sick of people calling up and saying that I don't have a passion for music and that I have a face for radio.
Oni nie muszą, ale ja muszę, to jest najgorszy.
What is that about?
Dobra, jeszcze tylko tego pierwszego trzeba gdzieś złapać. Jeżeli gdzieś jeszcze w ogóle żyje. Chłopak. Ale chyba nie.
The stupid bird!
Ale trochę daleko pojechał sobie. Aj, chyba mi się nie uda za tym razem, ale postaram się już za drugim razem to przejść. Chociaż dalej nie widzę mojego przeciwnika, nie wiem, gdzie jest. Nie wiem, czy to jest łatwy wyścig, czy nie łatwy wyścig. No dla mnie jest taki, on sobie taki sobie, ale... No może, wiecie. O, jednak przegrałem. Nie, misja zaliczona. Ale jak? Przecież byłem drugi. Tak, czy byłem pierwszy? No zobaczę na filmie. Dobra, nie zwróciłem uwagi, że myszka mi nie działa i jakoś przed ostatnim punktem byłem pierwszy, wow. No to robimy kolejną misję.
<laughs> Got you again. Hey, Vercetti, Cougar says you can handle a bike pretty good.
Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right. I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country.
I was locked up during Nam, ugly business.
Which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are.
Czy musisz zapełnić cały wskaźnik? Czy co, muszę zabijać ludzi, to? A! Dobrze? O, dobra. Jestem skurczysynem, pamiętaj o tym. Pamiętajcie, to ja, Vercetti. Okej, tu. Ała no. Wsiadaj, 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 bo ja tu muszę niszczyć ludzi. Dobra.
No what the fuck, czemu ja wszystko muszę się odbijać jak kauczuk? O.
This is Tony, and you're on Flash, where we play nothing but the best pop music all day, every day until the end of time, which could be tomorrow.
Dobra.
So live like it's forever tonight.
Niech wiedzą, że to ja. What the fuck? <laughs> Nie przeszkadzać.
Commercials. Please help support Flash FM. Send your donation today.
Dobra.
Let's have another record. You're on Flash. And I'm flashing you, baby. The girls are out.
Okej. Jeszcze trochę. No nie no, ledwo się dotknąłem, to i już leżę. Ła, mi się zaliczono. I motor pali się. Dobra, super, mam 4 gwiazdki. Ale nie chcę umierać. Co ja biedny mogę zrobić? Uciec. Ale w jaki sposób? Mam niezniszczalny dres, co prawda, ale... I złoty łańcuch na klacie nawet. Tak sobie zwróciłem uwagę. Na jednej kascence właśnie w tym klubie motorami i tak dalej, że Tommy ma łańcuch. Dobra, muszę jakoś uciec. Dobra, to ja tu może ucieknę i usłyszymy się za jakiś czas, jak uda mi się uciec. Albo... Nie no, dobra, ucieknę sam. No dobra, udało mi się akurat teraz uciec. Możecie sobie porównać czasy, kiedy zrobiłem tą krótką przerwę, ile mi zajęła właśnie ta ucieczka. Na szczęście jakimś dziwnym sposobem udawało mi się po drodze znajdować te gwiazdki, co obniżają nam poziom poszukiwania. No i było ok. Teraz pojedziemy sobie na kolejną misję do właśnie do tego gangu motorowego. Tam przy okazji obok jest właśnie kamizelka, ta sobie przypomniałem, jak już właśnie tam jechałem. Jakby inaczej, tak to zawsze cofałem się w okolice miejsca tego, na tym parkingu, tam po schodach do góry, jakby na pierwsze piętro i tam zawsze była kamizelka, ale tutaj zapomniałem właśnie, że jest tutaj jeszcze jedna. Więc jest ok. Dobra, tutaj niechcący ludzi zabijam, ale trudno się mówi. Tutaj chociaż mi nie oddadzą, hehehe. Tutaj w tym garażu tu jest. No ją widzę ładnie. Dobra, mamy dres, mamy łańcuch, mamy motor. To jest wszystko, co nam wystarczy. Sportowy tryb życia dla nas. Dobra, to robimy kolejną misję.
Hey there, Mitch. Well, if it ain't Badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking. This would make a good initiation for you. You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security. Come on.
No, ale jesteśmy od brudnej roboty. Jak zawsze. Odzyskaj go. Dobra, co muszę zrobić? Będziesz potrzebował szybkiego motocykla, żeby skoczyć na dach. A, tu. Na pewno nie dam rady tym motorem na pewno nie dam rady. Muszę poszukać trochę szybszego. To jest Angel Harley, ale bym potrzebował naprawdę coś o wiele, wiele szybszego. No, co ty to masz? To jest Harley. To potrzebuję, ten motor. PCG 600. No, ale tym motorem spokojnie damy radę na pewno skoczyć. Jestem tego pewien. Na stówę, naprawdę. To muszę pomyśleć, jak tam dojechać jeszcze. No dobra, tędy. Tu jest nawet skrót. Możemy tu kupić sobie mieszkanie. To nie mieszkanie bardziej, a bardziej kryjówkę, o. To nie są mieszkania, to są kryjówki i tak dalej. Jeszcze na nic nie wydawałem kasy, więc zbieram sobie spokojnie. Dobra. Są schody. Uwaga i lecimy. Patrzcie, jak zarąbisty skok. Na ten dach przeskoczyłem. No nie pierdzisz, że zostałem zauważony. O, masz stopę. O, tędy biegną. Masz nogę. Ty tam po czymś innym. Dobra. Ale ja mam cela, ja pierdzielę. Dobra, o tego chociaż trafiłem od razu.
Dobra. Okej. Ile ich tutaj jest? No przecież dostałeś gości. A to był skok tym motorem, naprawdę fajny. Dobra. Aż ludzie znikają. O, ale dostał główkę. I tak to będą pewnie tysiące, miliony wyskakiwać jeszcze do raz to.
Don't make me kill you.
O ty gnoju. Dobra. Dobra, tu nie ma wyjazdu. To wyjazd musi być w lewo tam? <laughs> Tu nie ma wyjazdu, muszę po schodach pojechać. Tak mi się wydaje. Czy jest tu wyjazd? Halo? Tu coś jest. Dobra, opłacało się jednak troszeczkę poszukać. Miejsce, o Jezus!
Okay, old man, okay.
Zostawcie mnie. Nie dam się. Uciekniemy spokojnie, dam radę. Kangurek koło nagrany, wszystko nagrane. GTA trzeba jeszcze nagrać te i wam wysłać i będę szczęśliwy. Jo. Nie, misje teraz gładko wychodzą, naprawdę. Aż mnie w nosie swędzi, ojeju. Puścić się kamizelkę weźmie. Kiedy, że ten motor wygląda tak jak każdy. Ale zaliczono, dostaliśmy 4000, super, bardzo miło. Teraz jeszcze wezmę sobie tylko tu kamizelkę, której nie ma, ale dobra. I jedziemy do Love Fistów, szybko zrobić jeszcze jedną misję. Dobra, jestem na miejscu. Hamujemy. Telefon.
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Dobra, mamy ochronę.
Tommy! Tommy! Tommy, man, that psycho's back!
What's going on?
That psycho won't leave Love Fist alone.
You didn't kill him, man, and now he's back.
Yeah. The thing is,
The thing is, we need someone to drive the limo we can trust, because that nutter keeps making threats.
Tell me, I need my mom.
We're all bricking ourselves, man.
Okay, guys, calm down. I'll handle this. Normally, I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals. But in your case, I'll make an exception.
I have no meaning, though I'm trying hard to understand.
At last, man, time for a well-earned drink.
Your venue's just 100 yards down the road, then?
Better make it a large one, then.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
I get all confused if my head's not banging.
Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting
Aha, dobra.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find it.
<laughs> O, szlak! Jak ja to robię. Dobra, zrobię tę misję bez dresu. Bez dresu ją zrobię, wybaczcie, ale muszę. Bo obiecałem wam, że zrobię tę misję, a nie chce mi się jechać po dres znowu. Jak mam być szczery. A ja nacisnąłem, żeby jechać. O mój Boże, poczekamy, jak to minie. Dobra, jesteśmy.
Getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find the bomb.
Can't we just drive around all day?
I would get plenty.
Okej.
The bomb may be in the engine. We can't stop to get.
We're all going to die. I'm going to
Musimy się rozpędzać.
There's a queue here, pal.
Come in, answer's near the drinks cabinet.
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka.
Nie, nie chcę wybuchnąć, nie chcę wybuchnąć. Szlak, szlak, szlak! To jest za trudne dla mnie. <laughs> To jest za trudne. No nie wiem, gdzie jechać, to jest najgorsze. To wiadomo, to szybko przewijamy. Kasynkę przewijamy. O mój Boże. To jest chyba jedna z gorszych misji dla mnie.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find the bomb.
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink.
The bomb may be in the engine. We can't stop to get.
We're all going to die. I'm going to get
<laughs> Wszyscy umrzemy, upije się.
Hey, there's a queue here, pal.
Hey, man, answer's near the drinks cabinet.
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
Dobra.
That's no vodka.
To musimy czekać, jak znajdą tą bombę.
Wire to blow!
Eee!
You always said the drink would kill me.
<laughs> Fajne krzyki.
I've seen this on the telly.
Podoba mi się to.
You got to pull out one of the wires.
Which wire?
Don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
Somebody do something.
Dobra, przyspieszamy, przyspieszamy, że tutaj wybuchło.
Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
No.
Look, man, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Willie could just suck the moonshine out with a straw.
Nie mogę brać za dużo zakrętów.
I have heard that you're good at that kind of thing.
Muszę szukać prostej drogi.
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Tak, jak to na pewno.
Just pass Willie a straw.
I a straw? This is a Love Fist tour bus.
I zginę. <laughs> Ja pierdzielę, co ja wybieram. Nie potrafię prostej drogi wybrać. Jaki jestem słaby. Zero faili, to jest zero faili, PannigsTV wie, o co chodzi, PannigsTV wie, jak to robić.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Teraz wybiorę inną drogę, jestem
You want to find a bomb?
Can't we just drive around all day?
przekonany na stówę.
I would get plenty to drink.
Bo musimy poczekać, jak oni to rozbroją.
Bomb may be in the engine. Okay, stop to get it.
A później już będziemy mogli normalnie pojechać do tej
We're all going to die. I'm going to get pished.
Hey, there's a queue here, pal.
hali.
Hey man, answer's near the drinks cabinet.
Spokojnie tędy będę jechał.
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka, that's moonshine.
Wire to blow!
Dobra.
You always said the drink would kill me.
I've seen this on the telly. You got to pull out one of the wires.
Which wire?
Don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Poczekamy, co spokojnie tu pojadę.
Keep driving fast, pal.
Somebody do something.
I clever! Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Look, man, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Willie could just suck the moonshine out with a straw.
To popatrzcie sobie, co oni tutaj mówią, co za pomysły
I have heard that you're good at that kind of thing.
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
wyskakują.
Just pass Willie a straw.
I a straw? This is a Love Fist tour bus. What am I gonna get a straw for, get what I mean?
Which wire, Tommy?
Dobra, teraz pojadę tędy.
The green one.
There isn't a green one.
Rozpędź się, rozpędź się, rozpędź się. Dobrze.
Oh, is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, knitting this in the cards, I looks green.
I should have dumped you lot when I had the chance, man.
Glory seeker.
Capitalist!
I've been carrying you for years.
Shut up, you muppet!
Big screaming girl.
Aye.
Shut it and pull a wire.
Which wire?
This one.
No!
Man, we're okay. We ain't been blown up. Tommy, man, nice one. Rock and roll, man.
And we got a gig to go to, a racket to make, groupies to abuse.
Love fist! Love fist! Love fist!
That was magnificent.
Have you finished with that ball?
No ale możemy już jechać. Jezus, teraz mi się udało dopiero.
All right, we got some more rock lined up for you. But wait, one moment.
No.
I think you'd rather listen to me talk for a while first.
Głupia misja. Straciłem broń.
That's what you get on V-Rock, rock and roll and me.
Dres. A w sumie dres jest blisko.
I'm not sure which I prefer.
Po dres będę mógł sobie tutaj skoczyć.
Here's the crew.
W sumie zaraz. Ale to dopiero jak tę misję wykonam. Jak ich sobie wiozę. Jak ja jeszcze pięknie. Będzie ok. Dobra, tu jest sklep z amunicją, ale tak nie będę broni kupywał, bo leży ona wszędzie prawie. Naprawdę, hala jest tak daleko? Zarąbiście.
Chase us for the neck and the tape. We thought we'd show you our temple of rock. <laughs> Get a feel for the Love Fest 3.
Listen to yourself, man. It's paper mache and gaffer tape.
Hey, to the kids, it's a temple and we are the priests.
Aye, well, if the kids like their priests half cut and thrown dead, who am I to argue?
What? Tape's getting chewed up again? This rate we'll never get to play live.
Oh, shite! My bowels!
Right, we gotta get on with it, so thanks again, Tommy. Give us a nice one. Bye.
Ara, kasa wpadła nam znowu, więc bardzo się cieszę. Więc dzięki wielkie za oglądanie, komentarze, łapki w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja biegnę po dres. Trzymajcie się, hej!